Witaj, duszo. Jeśli tu jesteś, to nie przypadek. To znaczy, że jesteś gotowa, by zacząć mówić do siebie inaczej. Czułej, łagodniej, z mocą, która nie rani, ale buduje. Ten podcast to zaproszenie do świata afirmacji, słów, które tworzą rzeczywistość. Opowiem Ci dziś, jak mogą działać i jak Ty możesz zacząć z nich korzystać. A jeśli poczujesz, że to Twoja droga, zapraszam do sięgnięcia po nasz e-book Afirmacje - Twoja droga do sukcesu. Afirmacja to coś więcej niż tylko zdanie zapisane w zeszycie. To nie jest pusta formułka powtarzana bez sensu przed lustrem. To słowo świadomie wybrane. Słowo, które działa jak klucz. Klucz do Twojej podświadomości. Kiedy je wypowiadasz z intencją, z uważnością, otwierasz drzwi. Drzwi do nowego myślenia, do innych przekonań, do nowej rzeczywistości. Twoja podświadomość nie odróżnia prawdy od przekonania. Jeśli przez lata słyszałaś, nie zasługujesz, nie potrafisz, to nie dla ciebie, zaczęła w to wierzyć. Ale ty możesz to zmienić. Możesz mówić do siebie z czułością. Zasługuję na dobro. Jestem bezpieczna. Mogę żyć w obfitości. I wiesz co? Kiedy powtarzasz te słowa regularnie, one zaczynają w tobie kiełkować. Jak nasionka, które z czasem stają się myślami. Myśli stają się decyzjami. Decyzje stają się działaniami. A działania tworzą twoje życie. To właśnie robią afirmacje. Pomagają ci wrócić do siebie, uwierzyć w siebie, przypomnieć sobie, że jesteś twórczynią swojej rzeczywistości i nie potrzebujesz niczego więcej poza swoją intencją i obecnością, bo twoje słowa mają moc, a ty możesz jej użyć świadomie. Afirmacje to nie tylko słowa, to energia, która podąża za twoją uwagą. To twój sposób na opowiedzenie sobie nowej historii. Historii, w której jesteś ważna, silna i pełna możliwości. Wyobraź sobie, że każde zdanie, które wypowiadasz, jest jak promień światła.
Każda powtarzana afirmacja to jak podlanie ziarenka w Twoim ogrodzie myśli. Niektóre z tych nasion już w Tobie są. Tylko czekają, aż dasz im szansę wzrosnąć. I nie chodzi o to, by od razu wszystko zmienić. Chodzi o to, by codziennie wracać do siebie, do swojego centrum, do tej części ciebie, która wie, że jesteś więcej niż twoje lęki, porażki czy przeszłość. Czasem jedno zdanie może być jak kompas, cichy przewodnik przez dzień, który zaczynasz z intencją. To nie musi być perfekcyjne. To ma być twoje, prawdziwe, żywe, obecne. Myśli tworzą rzeczywistość. To nie jest metafora. To prawda, która sprawdza się każdego dnia. Czy jesteś tego świadoma, czy nie. Bo zanim pojawi się decyzja, zanim zrobisz pierwszy krok, zanim powiesz coś na głos, najpierw pojawia się myśl. I właśnie te ciche, codzienne myśli, często nawet nieuświadomione, mają ogromną moc. Jeśli każdego dnia powtarzasz sobie: nie dam rady, nie zasługuję, innym się udaje, mnie nie. Świat zaczyna to potwierdzać. Twoje ciało się spina, decyzje stają się ostrożne, wybory małe, marzenia coraz cichsze. Ale co się dzieje, kiedy każdego dnia zaczynasz inaczej? Od świadomego, czułego słowa. Kiedy mówisz sobie: jestem wystarczająca, zasługuję na miłość, dobro, obfitość. Każdego dnia tworzę swoje życie na nowo. Twoje serce słyszy, twoja podświadomość się uczy, twoje ciało się rozluźnia, a ty zaczynasz sięgać po więcej. Nie dlatego, że wszystko nagle samo się dzieje, ale dlatego, że ty zaczynasz inaczej widzieć siebie. Afirmacje są jak codzienny trening umysłu, jak pielęgnowanie ogrodu, w którym chcesz, by rosły kwiaty, a nie chwasty wątpliwości. One nie muszą być długie. Nie musisz mieć idealnego głosu, ani powtarzać ich godzinami. Wystarczy chwila. Wystarczy, że codziennie dasz sobie ten moment. Z sercem, z intencją. I zobaczysz, jak krok po kroku twoje życie zacznie się zmieniać. I właśnie dlatego codzienna praktyka afirmacji ma tak wielką moc, bo to nie jednorazowe zdanie wypowiedziane przy porannej kawie. To wybór. Codzienny wybór, by mówić do siebie inaczej, z miłością, z uważnością, z wiarą, że zasługujesz na więcej. To jak zapalanie małego światełka w sobie, nawet wtedy, gdy wokół jest jeszcze ciemno. Z czasem to światło rośnie i zaczyna oświetlać twoją drogę, twoje decyzje, twoje marzenia.
Dlatego teraz zapraszam Cię do krótkiego rytuału afirmacyjnego. Nie po to, by zrobić coś idealnie, ale po to, by być ze sobą, w prostocie, w ciszy, w mocy słowa. Zapraszam Cię do krótkiego rytuału afirmacyjnego. Nie potrzebujesz niczego więcej poza sobą, Twoim oddechem, Twoim sercem, Twoją obecnością. Usiądź wygodnie, zamknij oczy. Odłóż na chwilę wszystko, co Cię rozprasza. Weź głęboki wdech i powolny, długi wydech. Jeszcze jeden. Połóż dłoń na sercu, poczuj ciepło swojej skóry. Poczuj bicie serca. To rytm Twojego życia. To Twoja wewnętrzna prawda. I teraz szeptem, bardzo łagodnie, wypowiedz słowa. Moje myśli są moimi przyjaciółmi. Jestem bezpieczna. Moje życie zmienia się na lepsze. Powiedz to 3 razy, z intencją, z uczuciem, nawet jeśli jeszcze nie wierzysz w te słowa. Zwłaszcza jeśli nie wierzysz, bo twoja podświadomość słucha, nie ocenia, nie wątpi, po prostu przyjmuje. A to, co przyjmie dziś, może stać się twoją rzeczywistością jutro. To nie magia, to ty, twoja intencja, twoja decyzja, twoja moc. Zostań w tym stanie jeszcze przez chwilę, oddychaj i pozwól, by ta afirmacja zaczęła tkać nowe światło w twoim wnętrzu. Zanim przejdziemy do zakończenia, zatrzymaj się jeszcze przez chwilę. Poczuj swoje ciało, swój oddech. Poczuj ciszę, która pojawiła się po tych słowach. Może coś się w tobie poruszyło. Może pojawiło się wzruszenie, ulga albo ciche tak gdzieś w środku. Zobacz, jak niewiele potrzeba, by zacząć zmieniać swoje życie. Jedno zdanie, jedna chwila, jedna decyzja, by mówić do siebie inaczej. I to właśnie jest twój pierwszy krok. Nie musisz mieć planu na wszystko. Wystarczy, że masz intencję, by być bliżej siebie. I to jest piękny początek. Jeśli podczas tego odcinka coś się w tobie poruszyło, jeśli poczułaś, że afirmacje mogą być dla ciebie czymś więcej niż tylko słowami, że mogą stać się codzienną praktyką, kotwicą, cichą ewolucją twojej duszy, to wiedz, że nie jesteś sama i że to dopiero początek.
Stworzyliśmy dla Ciebie coś wyjątkowego. E-book, który może stać się Twoim osobistym przewodnikiem po świecie afirmacji. Afirmacje – Twoja droga do sukcesu. 138 stron wiedzy, praktyki i inspiracji. To coś więcej niż książka. To narzędzie transformacji. Dla Ciebie, dla Twoich marzeń, dla Twojej podświadomości. Znajdziesz tam gotowe zestawy afirmacji na bogactwo, miłość, pewność siebie, zdrowie, spokój i spełnienie. Praktyczne rytuały, które połączysz z afirmacjami. Poranne, wieczorne, oczyszczające. Techniki pracy z umysłem, z ciałem, z przestrzenią. I wskazówki, jak wprowadzić afirmacje do codziennej rutyny, tak by naprawdę działały. Ten e-book nie wymaga wielkich przygotowań. Nie musisz mieć doświadczenia. Wystarczy, że masz serce gotowe na zmianę i otwartość, by wypowiedzieć pierwsze słowo, które stanie się ziarnem nowej rzeczywistości. Znajdziesz go na stronie czasduszy.pl. Czeka tam na ciebie z miłością, z intencją, z przestrzenią na to, co nowe. Dziękuję, że byłaś tu dziś ze mną. Niech Twoje słowa niosą światło. Niech Twoje myśli stają się mostami do marzeń. Niech Twoje życie zmienia się dokładnie tak, jak tego pragniesz. Do usłyszenia w kolejnym odcinku Czasu Duszy.